Mnie jest bardzo łatwo przestraszyć, więc pobrałem najstraszniejszą paczkę modów The Horror from the Fog, która dodaje wiele strasznych modów, których jedynym celem jest straszenie nas albo zabicie.
A więc... A nie, bo to twój odcinek, ty się witaj.
No siema, siema, lecimy.
Dobra, dawaj. Zbieramy drewno.
Dobra, stary, od czego zaczynamy? Dobra, zbierzmy te drewno.
No, od zbierania drewna chyba, nie?
Ale mnie to jara, stary, nie? Ten mod jest taki scary, scary.
Weź spójrz w dół, stary, nie?
Ty, ale szalone.
Mam workbench, chodź. Zrób tego, idź pod żelazo, w sensie po kamień. A ja nie wiem, co pójdę zrobić w sumie.
Zbieram kamień, zbieram kamień. No się jeszcze nie zbieram, za sekundę będę zbierać.
A widziałeś, że jak kucasz, to tak ci się wygina ten? Co to jest? Co? Ej, co jest? Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Ale co, co? Co, co?
Widzę, widzę go, widzę go!
Ko- kogo, kogo ty widzisz?
Tam, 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 tam!
Ale...
Pomocy, pomocy! Stary!
Ale gdzie ty jesteś?
Nie. Gdzie jesteś?
Ja na tym workbenchu.
Masz, masz coś dla mnie?
A, faktycznie, bo miałem wykopać tego. Ale wykopałem, ale za mało.
Yeah. Jezu! Nie, stary, co ja mam robić?
A co to było, stary? O, to, o co ci chodzi? Na haju jesteś? Spoko, wszystko z tobą, okej?
O Jezu! Pomocy!
Okay? Co to?
Czego ja umarłem?
Co to było, stary?
No nie wiem właśnie. Bo ja tak podchodzę i nagle to na mnie biegnie. Dobrze, że ja stary też swój ekran nag... A nie, nie nagrywałem!
Naprawdę?
Nie no, nagrywałem. A to jest powolone, stary, że tak się widzi swój ekran teraz, nie? Że nie masz tej łapki, to mnie denerwuje trochę, nie powiem, że nie. A siekierę mi zrobisz?
Widzę.
Tykę brat zrobił.
Zrobiłem.
Nie wierzę. <laughs> Nie wierzę, że motykę mi zrobił.
Tobie też.
Łódź weź tego zbuduj.
Ty.
Prowadzi cię gdzieś.
Musimy uważać. To jest!
Weź tego crafting, nie? A nie, ty wziąłeś.
A, mam, mam workbench w ekwipunku, w inwentarzu.
To zbuduj. Albo na dwie lecimy.
Okej. Co mam stary po czterdzieści F P S-ów.
No troszkę więcej.
A ile masz?
No nawet nie wiem. Wow, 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 ale to jest dziwne ten. Gdzie to jest z tego? Gdzie mam F P S-y?
Wow, stary, wyłącz sobie shaderek, to wygląda jak gówno.
Mam po sto dwadzieścia, sto trzydzieści.
No ja teraz mam jakoś po pięćdziesiąt i to jest bardzo dziwne.
Jakoś tak. Co to jest pod nami? Widzisz ten ten? A, to z kalmary. Coś na czerwono jest przed nami. Na minimapie.
Pewnie jakiś tego. Pewnie ten, ten pajac. A nie no, to pewnie takiego.
Nie, bo na czerwono są itemy, wiesz? I mam teraz redstone torcha, stary. Bo na biało są wszystkie moby ogólnie. Tak mi się wydaje, bo ten, ten Goatman był na biało. Na minimapie, tak jak ty. Chyba. Ja już nie pamiętam.
A, a halo, jestem zmutowany teraz czy nie? Halo, halo? Halo, słyszysz mnie? Halo? Halo?
Słyszę. Co to?
Nie wiem.
Ja pierdykam. Jumpscare'a dostałem, ty też?
Nie. Ej, ty chodź, stary, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Jedzenie, jedzenie, jedzenie. Mrówki. Ja, ja tu, ja tu!
Gdzie?
Na mnie, na mnie, uciekam na łodzi, uciekam na łodzi!
Goatman?
To jest! Tak, Goatman! Gdzie ty jesteś?
To jestem ja.
Gdzie ty? Nie widzę nic!
On, on pod, pod wodą, pod wodą jest.
O! Nie!
Uważaj.
Uciekam, uciekam, uciekam! Stary.
Ja już...
Halo?
Ja go nie słyszę nawet teraz już, wiesz?
Nic nie słyszę. Słyszę jednak. Co się stało? Halo? A, stary, żyjesz?
Ta świnia jest nieśmiertelna? Ja muszę siekierę.
Jezus, stary, czaisz, że ja sobie zbieram normalnie borówki i tu nagle on mi wyskakuje, stary, zza drzewa? Ale mam wrażenie, że musimy dać jakiś normalny biom, bo tutaj to ja nie wiem, ja się boję. Że mi zaraz za drzewa wyskoczy ten Goatman, nie?
No to życie się mówi, nie?
Stary, gdzie, czemu ty mi uciekasz cały czas? O dobra, widzę cię, na drzewach biegasz.
Chodź do mnie jak małpa. Co, co to jest? Mossy Cobblestone. Ja bym na twoim miejscu nie schodził z drzew, wiesz? Ej, a co jak będzie noc? Bo stary, ja się w dzień już zesrałem.
Jak będzie noc, to w skrócie mam już przejebane.
Co to? Ło.
Ej, stary, bo za chwilę będzie noc.
Mnie to nie interere, nie?
A gdzie ty jesteś? Bo się boję, stary. O kurde, ale to jest, stary, śliczne.
Sorry.
To jest bardziej śliczne niż ty. Nie! Nie, weź, stary, nie! Ja walę z, baja, z pajacem gram. Pajacem gram.
<laughs>
Stary, zdaj sobie sprawę, że jestem tysiąc kratek od ciebie i jest noc.
No rzeczywiście. Chodzę na drzewo i nikogo się nie boję.
Stary, teraz jest noc. Ty będziesz siedzieć na drzewie jak jakiś pajac, a ja tam będę, stary, teraz spłynąć, stary. Tysiąc kratek.
No. Ej, nic nie widzę, dosłownie, nie?
<laughs> No dobra.
Poczekaj. Ej, szczerze to się trochę boję, stary, bo cały czas widzę żółte znaczniki, czyli że jakieś moby są. Stary, ja nie wiem, czy to... O, wiedźma, ja pier... Ja teraz na tajgę wchodzę. To może być Goatman chyba, nie? To na pewno będzie Goatman. Co to jest?
Kiedy?
Dobra, w tym zwykłym lesie chyba nie ma Goatmana, tak mi się wydaje. O, co? Kiedy one tak mogą? Słyszałem dźwięk, jakby jakiś chyba Goatman był, wiesz? Tak mi się wydaje. Ale nie, ja jestem na drzewie, nie?
Jest na mnie, to jest! Na mnie, na mnie, na mnie, na mnie!
Tak...
Jakiś pajac stary z białymi oczami.
Właściwie to nawet nie ma...
Wyparował? To jest. Ja, stary, boję się, to jest!
Ja, bo ja te shadersy wyłączyłem, zapomniałem o tym, żeby je włączyć.
O, wiedźma! To jest chyba to, o którym mówiłeś. To jest! Creepery wychodzą z ziemi!
No mówiłem ci.
Ja myślałem, co ja robisz, stary? Ej, stary, mam dwa, mam dwa serca.
O, widzę cię.
Proszę, pomóż mi. Mi.
Do mnie, ja nie mam jedzenia jak coś.
Nie wiem, gdzie jesteś, nie wiem, gdzie jesteś, nic nie widzę. Mam, mam cały ekran taki.
Oj, te dźwięki nie napawają mnie optymizmem. Eee, gdzie ty jesteś?
Nie! Creepa! Jeszcze wiedźma! Co jest? <laughs>
<laughs> O fuck. O Jezus Maria! Enderman!
Czemu ja słyszę, jak ktoś niszczy bloki? Masz jakieś ten wartościowe?
Mam bardzo wartościowe. Mam kasety numer jeden, stary. Nawet nie wiesz, jak to jest rzadkie.
A to jest rzadkie?
Bardzo! Nie no, nie mam pojęcia. Ona może się jeszcze przydać, więc ja bym zostawił szczerze.
No to teraz muszę znowu biec. Tysiąc kratek.
Było się nie wywalać jak debil. Poza tym już prawie, prawie jest dzień.
No ale stary, nie ma opcji, że umrzesz.
O, zgadnij, kto jest na mnie.
Goatman?
<laughs> Haha, dokładnie. Co to jest? Co to jest, stary? Jakiś... Jakiś slime block mnie goni.
Co?
Znaczy, ten... Skalmar, stary, z tego, ze SpongeBoba mnie goni. Ale wersja taka pięć razy, stary, mocniejsza, nie? Dobra, jestem chyba bezpieczny, tylko że stary, cały czas mi serce bije, wiesz? I widzę na czerwono świat. On tu jest.
Płynę, stary.
Co to jest, stary, za dziadostwo? Aż shadery wyłączę, żeby zobaczyć, co to jest. Co to jest? Ja ze dwunastego.
Mam wrażenie, że zanim on wróci, to albo ja umrę, albo on. To jest.
Nie, jestem, jestem najgorszy. Czemu ja to słyszę Ender Dragona? Co tu się dzieje? Halo? O co chodzi? O! Aha. Nagle nic nie słyszę. Paczka jest naprawdę bardzo szalona. Bardziej szalona niż myślałem. O, widzę go! Nie.
Halo?
Halo? Był na mnie, był na mnie ten pajac przed chwilą.
Jaki?
A, chyba Goatman. No, się wydaje. I ma...
Zobaczymy na nagraniu, stary.
Pół serca mam, stary, jak co.
Ja mam dwa.
Już dzień mamy, więc jak nas chillujemy.
Seven. No, mamy dwa i pół serca razem. To weź na dół.
Ja borówki znalazłem, więc ja tam mam więcej teraz, bo się uleczyłem.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebyś tu przychodził, szczerze.
A czemu?
Eee, <laughs> zobaczysz.
To jest portal rozwalony. Mam tego, mam dla nas spodnie obu.
Właśnie, chciałem tam iść, wiesz, ale ty byłeś szybszy. Bo tam widziałem na minimapie.
Mam spodnie i kask. Nie jestem głupi! Jestem, stary, najgorszym graczem na świecie Minecraft, nie?
To ja idę się wyszczać. Bierz tego cuba, bierz, bierz, bierz. Halo?
O, halo, zmutowany będę, nawet nie wiedziałem. Jestem dwieście pięćdziesiąt metrów od mojej ostatniej śmierci, stary. Więc zaraz tam będę u ciebie.
To życzę ci powodzenia, stary, jak tu przyjdziesz, nie?
A co?
Nie, nic, nic, nic.
Kiedy, kiedy no, znowu będzie, bo ja się nie znam, stary.
Yy, noc? <laughs> O, niedługo. Końcówka dnia. Ja nie mogę znaleźć ostatniego enemy. Pam, dziewięć cubów.
Co?
Ale wygrałem, mam tego. Wbiłem Bellę na kolejny level.
<laughs> Nieźle, stary, nie?
O, widzę się na minimapie.
Ja może pójdę po tej temy. Tej temy, to...
Nie, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam.
Czemu?
To skończy jak ostatnio.
Nie skończ się. Teraz... Teraz normalnie jestem, żyję.
Ten czat, stary.
Jestem...
KyQu has made the advancement. Ja zdechłem. Ty zrobiłeś advancement, ja zrobiłem advancement, ty zdechłeś. Potem zrobiłeś advancement, potem zdechłeś, potem znowu zdechłeś.
O, widzę cię. Cześć, przyjacielu. Co tam jest?
Spójrz na tego przyjemniaczka.
Creeper.
A to drugie?
To jest... Aha, co jest? Co on tu robi?
No nawet nie wiem, co to jest, stary.
Ale to, to nie jest Goatman.
No nie.
Inny kloc. Ej, stary, ja go... Jezus, stary, bo ja tak się spatrzyłem, popatrzyłem w lewo i stary, tutaj widzę moją rękę, nie? Myślałem, że to przeciwnik jakiś.
<clears throat>
Ej, co jest? Zobacz, co tu się dzieje. Czemu on chodzi przy tym, na tym creeperze?
Robię dzieci. Dobra, ro robimy tak, stary. Ja ci rzucam kasetę i ja się muszę poświęcić.
Poczekaj, stary, nie, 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 nie. Ja, ja mogę z tobą, ja zrobię tylko na miecza.
Ale stary, my potrzebujemy tej kasety, żeby przeżyć, rozumiesz?
A, a chcesz miecz?
A po co?
Żebyś przeżył. Ej, stary, ale ty mnie teraz tutaj zostawić?
Nie zmarnuj tej szansy, błagam.
To stary, ale nie możesz teraz tak skoczyć, stary, i umrzeć, i umrzeć.
Ta kaseta.
No, co?
Przepraszam cię, przyjacielu.
I czemu co zrobiłeś? Ej, no to jest, jeszcze spodnie dla ciebie miałem, z mendingiem. Śliczny jesteś.
Brat musiał.
Ej, to co ja mam teraz zrobić?
No uciekać.
Aha, no to nie mogliśmy razem uciec?
Ja bym nie uciekł.
A dokąd, dokąd ja mam uciekać? A co mnie zacznie gonić, stary?
No to uciekasz.
Stary, ja mam do ciebie iść?
Nie, idziesz dalej, ja po prostu płynę do ciebie.
Jak dalej? Mam sam kontynu- mam sam kontynuować podróż?
No nie no, masz do mnie iść, no czego ty nie rozumiesz? O fuck, on tu jest znowu!
Skąd to jest?
To jest znowu ten sam. Ej, dobra, stary, bo ja chyba muszę dłuższą wizytę w toalecie zrobić, wiesz?
No co?
Oj, to tak pilnie. Ja ze dwóch, stary.
<laughs> <laughs> I zostałem sam, jak zawsze.
Jak przytrzymasz taba, na minimapie ci pokazuje, jaki to jest mob dokładnie.
A no, fakt to jest.
Ja wolę wiedzieć na przykład, czy nie wychodzę na jakiegoś Goatmana.
W jakich kordach jesteś?
Na jakim etapie zakol jestem? Na razie nie są jakieś ogromne.
Ale nie, nie, nie. Bo zakol to wiem, że ty nie masz. Chodzi mi kordy.
Na pół czoła.
<laughs> No, jak działa to w ogóle ta kaseta? Kaseta jeden.
No musimy ją włożyć gdzieś, nie?
Aha!
Jakiś odtwarzacz pewnie będzie. No przecież nie wiesz tak jak kasety działają.
No wiem, wiem. No i jest noc, stary, ja siedzę na drzewie i mm, boję się.
No i co? Tam nie zesraj.
Ale stary, jak tą kasetę stracimy, to co my zrobimy?
Się obsramy.
O, widzę cię, stary, widzę twoją głowę. Gdzie tutaj dostałeś tak szybko? Nie strzelałeś, stary. Tylko szedłeś tutaj.
No nie no, normalnie tu szedłem sobie na nagraniu zobaczysz.
O kurde, ale się zesrałem. Weź mnie nie bij.
Nie strachaj mnie tak.
No nie stracham cię. Ty, ja w ogóle mam zbroję.
Co to jest tam do przodu, tak jak z mojej perspektywy patrzysz? Chodź tutaj do przodu. Co to za ziutek tu był? No.
To ja ani ty. Oj, przepraszam, stary.
Mam dwa serca. Idę w drugą stronę, w dupie to mam.
Chyba zero.
O, Goatman, uwielbiam.
Proszę, stronę idziesz. On się w ogóle nazywa Goatman, czy to...
On się nazywa, no. Przecież sobie na czat nawet zobacz, czy, czy nie, czy nie wykasowało. Ale było, że Goatman wcześniej nazywał. O, widziałem chyba tam tego Goatmana.
Stary...
On idzie pod wodą do mnie! Tutaj ten ziutek był w ogóle.
Co jest? Było aż tak wysoko? Nie, mikrozombi, mikrozombi.
A jakie to były? O kurde, to zginiesz chyba.
To jest mikrozombi, ja umieram. I to dosłownie. Nie, jestem, jestem najgorszy. Ja naprawdę, nie, nie. Jestem najgorszy na świecie.
Nie dobra, ja pierdykam. Kaseta! Dobra, w dupie z tą kasetą, znajdziemy inną. Ty jesteś... O fuck, ty idziesz stamtąd. Ty wyjdziesz na wszystkie moby, stary. Goatman, Goatman, lewo, od, lewo od ciebie Goatman.
To, to nie jest Goatman chyba.
Ła!
Oj, wychodzą z ziemi.
Dostałem strzałą, o fuck, no jestem w pupci. Ale stary, te szkielety to oni sobie jakiś, nie wiem, autostrzelanie włączają, stary, bo im samo strzela pół, stary, piętnaście na sekundę strzał we mnie wystrzeliwują, to nie jest normalne. I jeszcze on, stary, jakiegoś sprinta ma. No i mam dwa serca, no jaki to ma sens, stary?
Stary, poczekajmy na dzień i zbudujmy bazę. <laughs> O, brat się wkopał.
No a co ty myślisz?
Brat, ale też się wkopałem? Ale ze mną wkopał się jakiś mikrozombi.
Minecraft Brod też się wkopał. Ej, czemu nagle pół serca mi zabrało?
Nic nie jesteś.
Nie, co to jest za dźwięk? To są za dźwięki, stary, w tej grze, a ty tu idziesz, czy... A ty tu jesteś już. Jest jasno, czy nie?
No dosyć jasno jest, no. Już nie jest na pewno noc. Stary, strzałem mam w sobie.
Oho, no ale moby dalej istnieją. Dobra, nie, chodź, zdechnij, zdechnij, zdechnij. Stary, musimy od nowa.
Stary, dobra, zbudujmy, zbudujmy bazę. Bo bez tego...
Ja pójdę po materiały budowlane. No, na razie to ja się wkupuję po itemy dla mnie. By też wykopać?
Możesz, no. Ja tutaj się już drzewem zajmę.
No. Co to są za dźwięki, stary? Daj mi tego drewna trochę. No troszeczkę.
Dam ci połowę, okej?
Teraz ja sobie zrobię tyle patyków.
Dobra, zrobię pewnie pięć staków patyków, nie?
Weź zrób tego mi łódkę i sobie. I wyślij mi tą łódkę. Tylko nie spychaj mnie, dobra?
Tylko stary, nie mam...
Tym razem. Cię uduszę.
To, ale to ty mnie zepchnąłeś.
Nie. E, Herobrine? Halo?
O!
Herobrine?
Faktycznie, Herobrine.
O Jezu!
No to teraz, stary, musimy uważać na tego. Na Goatmana. Na tego Na tego niby slima, ale jednak nie. I na Herobrine'a.
No nie no, Herobrine to akurat nic nie robi, tylko mnie wystraszył, stary. Co to za dźwięki jakieś?
No ale stary. O, to u ciebie chyba, ja, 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 ja głuchy chyba jestem, albo nie słyszę.
Te ambienty każdemu się randomowo puszczają chyba, wiesz? Chyba, wiesz?
A bo ja ambienty mam wyciszone.
A, to może dlatego, stary.
Trzeba włączyć, dobra.
Pod Z i pod C masz tego, zooma.
A nie, ja mam pod C, bo pod Z to ja mam siódmy slot.
Na przykład siódmy slot mam pod siódemką.
Ja mam pod Z i mi się podoba. Tak samo jak ty mi się podobasz, śliczny jesteś. <laughs> Sound Goatman Distance Voice trzy. Mam, miałem tego, Goatman, Goatman jest blisko Kajś. Miałem tam po prawo na dole, bo mam włączone to, że mi pokazuje jakby dźwięki jakie są.
Wyłącz to, wyłącz to, stary.
O, to stary jest za jakiś wkurwiona owca.
Znowu chodzę wkurzony. Lepiej nie dawa mi broni, broni. Mam w ręku kilka naboi. Oj. Tak bym cię zabił teraz.
Proszę, nie rób tego. Weź stary, nie bij mnie, mam, mam cztery i pół serca. Musimy współpracować.
Nie. Rozumiem.
To, nie, nie.
Zrobiłem klacza.
Myślałem, że skoczysz do swojej śmierci. Tam jest łota?
Ta, ta.
A to na dole jesteś całkowitym.
Ty?
O! Co się stało? Stary, cofnęło mnie, cofnęło mnie jak spadałem. Cofnęło mnie jak spadałem. Dosło- stary, zobaczysz na nagraniu.
Devil.
No ale stary, naprawdę, ale stary, naprawdę.
O, fuck, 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 fuck.
Stary, wybuduj, wybuduj tam jakiś dom, błagam.
O, ja tutaj to chyba na razie ginę, wiesz? O, i to bardzo ginę.
Nie giniesz. A co to?
Ej, nie ruszaj się, nie ruszaj się, nie ruszaj się, stój w miejscu.
Nie ruszam się.
Nie idziemy tam, bo tam były ręce Voidu.
A jak to wygląda?
No to jest ten slime taki.
A, to zbudujmy może bazę tutaj, bo zaraz naprawdę będzie noc.
To buduj.
Nie mam materiałów budowlanych.
To zbieraj. Ja ci już zbieram materiały budowlane.
Zbieram.
Mam w ręku naboje, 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 naboje.
Dobra, to mam w ręku naboje, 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 naboje. Będziemy jeszcze musieli zabić owce na łóżka, bo łóżka się przydadzą bardzo.
No co? W sumie rel.
Zacząć budowę już?
I rozpocznij budowę. Tylko weź sobie...
Rozpocznę budowę. Dobra, rozpocznę budowę tutaj. Będzie stary najpiękniejszy dom, jaki kiedykolwiek widziałeś, zaufaj mi.
Nie ufam ci. Ja ci będę dostawy dawał.
<laughs>
Się nie zesraj tam tym Goatmanem. A poczekaj, bo przecież my możemy zbierać drewno tym. Wiadomo jak. Jezu, myślałem, że to Kajtek, nie?
Co to było?
Myślałem, że to Kajtek.
<laughs>
No nie mów, że nie brzmiał jak Kajtek trochę.
Drzwi możesz zrobić, stary.
Chociaż.
Albo nie, drzwi nie rób, drzwi nie rób, bo jak on nam przez drzwi wejdzie, to...
Masz. <laughs> No w sumie jest taka szansa, nie? Chociaż nie wiem, czy osiedlenie się na tajdze, gdy wiemy, że jest w grze takie coś jak Goatman, jest dobrym pomysłem, szczerze mówiąc.
Hmm. Ej, stary, bo jest noc, jest noc. Chodź do bazy, szybko. Już kończę budowę, kończę budowę, tylko jeszcze jedna ściana. <laughs> Czekaj, buduję, buduję.
Dawaj, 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 dawaj.
Buduję, buduję, buduję.
Dobra, jesteśmy zabudowani. <laughs> To nic nie widać, kurwa. O, okno zrobię, dobra? Zrobiłem nam okno, okej? Widać wszystko.
Czy tu są jakieś inne shadery?
Widać wszystko.
O fuck, te shadery są fajne w sumie, ale takie zabierają mi o wiele więcej F P S-ów niż tamte, a praktycznie nic nie zmieniają, nie?
Też cały czas słyszysz jakieś ptaki?
A komplementary też są słabe.
Ja mam to są tutaj defaultowo. Fajne są.
No, te defaultowe są najlepsze.
I dobra, teraz będziemy tak, tak siedzieć przez dwadzieścia minut. O, to było. Jakiś ziomek krzyczał. Jestem obsrany.
Znowu chodzę, obsrany.
Mam pyt- myślisz, że te okno to faktycznie dobry pomysł? To jak nam ktoś wejdzie przez to okno?
No chcesz, to możemy zrobić niby tak, nie? No ale jak ty chcesz nic nie widzieć.
No dobra, to zostawmy to okno. Stary? Czy, czy ty się dobrze czujesz?
Tak? Czuję się bardzo dobrze.
Wracaj tu.
Poczekaj, nie, chilluj.
Ale, stary, chodź, wracaj tu.
Widziałem, widzę Herobrine'a.
Idą tutaj zombiaki i wszystko.
Dawaj, dawaj, wbij, zamykaj, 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 zamykaj.
Wszystko?
Ale, no, no, no jest git. E, teraz, nie, poczekaj, weź tu jedno, otwórz, żebym coś widział.
Otwieram tam teraz.
Ja robimy taką akcję, stary, że pa, muszę trochę pokopać.
A, a co ty tam kopiesz takiego?
Patrz, co pozyskałem nam, stary.
A po co masz szkło? A okno będziemy mieli takie już szklane.
E, widzisz to Goatmana po lewo? Jak patrz, jak tutaj stoisz, to po lewo. Na minimapie.
A no, po lewo. Ej, stary, bo patrz, bo jak przepalesz to przez to... A nie, to chyba musi być tego, to musi być chyba dęb. Stary...
Zamykaj, zamykaj, zamykaj!
Chodź, chodź.
Tu jakieś stare oczy widziałem białe.
Przepa...
Dobra, dawaj.
Wrzucaj to... Dobra, mam, będziemy mieli tego, coal.
Koł drzewny.
Coal drzewny, dokładnie. Ej, stary, cześć, jak nie trzeba być... Nie wiem, czy to jest normalne, stary. Stawiać na przykład jak masz piecyk i tego? Stawiać to nie obok siebie, stary, nie? Rozumiesz takich ludzi?
Nie rozumiem takich ludzi. Dobra, tu dupnę skrzynkę.
Weź stary, odwróć się, patrzę tam przez okno na chwilę, dobra? Nie patrzę w moją stronę, błagam. Dawaj, stary, teraz, teraz patrzę w skrzynkę.
No co?
Pójdź pod skrzynkę.
Ej, to noob, to noob, to noob!
Co? Jaki noob?
Tak, taki odcinek kiedyś nagraliśmy w dwa tysiące osiemnastym.
Co? W końcu widzimy, okno nam już niepotrzebne.
No nie, no zawsze lepiej widzieć, co jest za oknem, nie? Tu drzwi zrobimy, poczekaj.
Ale stary, jak... A jak on nam przez drzwi wejdzie?
No to dupa, nie? No jak przez drzwi, jak to nawet nie jest człowiek?
No, zombiaki też mogą przez drzwi wejść.
No, mogą, nie?
Nie no, nie wiem, czy mogą.
Wo, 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 wo!
Dobra, tutaj trzy craftingi obok siebie. Tu jeden, tu drugi i tam trzeci.
Dwa. O, jednak nie wychodzę. O, pa, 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 Goatman, Goatman, widzisz na mapie? Jest napisane.
A no, idziemy tam? Sprawdzić?
No to se idź, nie?
Nie.
Zapraszam.
I pa, jak... Nie, nie, nie. Patrz, jak, nale... jak nacelujesz na skrzynkę, to ci pokazuję.
Co mi pokazuje? Ej, rzeczywiście, co jest w niej.
Że nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij. Przestań, przestań, przestań! Nie no, z pajacem gram. Halo? Czemu tu nic nie widać? Czemu te zabierasz?
I co teraz?
Czemu to zrobiłeś?
Miałeś się obsrać, miałeś teraz krzyczeć, a nie, tylko nie to.
O nie, tylko nie to!
Nie, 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 tylko nie to! O, już jest dzień, dobra, git. Kocham respić się na drzewie.
Jak tu nawet? Czemu są wszyscy oni opętali, stary? Ali pomagali. To jest villager!
Oni nie są opętani. On jest opętany, zabij go, zabij go!
Nie możemy! On jest protected. Crouch to bypass.
Mówię ci, że go musimy zabić, bo on jest opętany. Jestem opętany.
Czemu mi tak patrzysz się na mnie? No ten villager cały czas za mną biega!
To go zabij, Jezus. Czemu ma tak so much H P? Zabiłem.
Moje itemy to gdzie są?
No on wziął.
Jak to on?
Czy nie masz?
Proszę, oddaj moje itemy.
Przecież on wziął, no Jezus. Co ja mam ci poradzić?
Nie, on nie wziął. To nie jest prawda.
Yy, żelazo to ty potrafisz przepalić, czy tak średnio?
Żelazo? Jak to węgiel?
Żelazo, żelazo, żelazo. Dobra, siema, tepnij się do mnie. Oj, oj, oj.
Co robi ten siutek, co on stary nagle wyparowywuje i go nie ma?
Ty, ty masz badomen, czemu ty masz efekt badomen?
To jaki... Właśnie, a to jest... Bo czemu tu do, do, do domu nie ma wejścia?
Jest wejście z drugiej strony.
Jakiś debil to projektował.
Ty gadasz, dobrze to zbudowałem.
A to nie ja to budowałem?
Dom ja budowałem.
Nie ja.
Przecież ja dobrze pamiętam, że ja go budowałem.
Żelazo, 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 żelazo.
Czemu ty dom sobie niszczysz?
No i mnie nie denerwuj.
Brat robi nam dom za szkło, nie? Dom z kartonu. Ej stary, teraz szczerze? Chodźmy w dół do jaskini, stary. Potrzebujemy żelazo, di- diamondy, wszystko. No nie bij mnie.
No ja tu idę.
A jak masz, pra jak masz prawe ręce, to cały czas to widać.
Uuu. Nie, naprawdę? To ty musisz wykopać, stary, bo ty masz tego Diamond Pickaxe.
Weź zrób nam kilofy. Zrób kamienny pickaxe.
No, a ty zrób sobie mózg, stary.
Ej stary, nie mów tak.
No dobra, nie mówię tak.
<laughs> I stary, są tutaj kraby?
Kraby? Nie wiem, skąd ja mam.
Żelazo tu jest, to ominąłeś. Ej, co to jest? Ej, stary, stary, jakieś ta tajemne przejście.
No po prostu wykopać wszystkie rudy naraz.
Aha, <laughs> no dobra.
Jesteśmy albo nad jaskinią, albo pod jaskinią, wiesz?
No raczej, ra, no raczej wątpię, że nad. Jak jesteśmy na czterdziestym piątym Y, to raczej pod, na sto procent.
Mówisz? No dobra, sprawdźmy to.
Jest, jest. A nie, to żelazo po prostu wykopałem.
Węgiel. Brat na wszystko mówi żelazo.
Węgiel, żelazo.
Czemu ty pode mną kopiesz?
No bo nie trafiłem.
O! Nie, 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 nie do mnie go, nie do mnie go.
Co tutaj się dzieje, stary? Ja nic nie widzę. <laughs> No, to nie jest takie proste chyba trafić, co?
A ty go bijesz? Przepalmy i stary, od razu zbroja, od razu zbroja.
Schodzimy niżej? Od razu? To ja tutaj zabuduję nas może, co?
No zabuduj, zabuduj.
Nie mam czym, nie mam czym.
Mózgiem, a nie, tym też nie masz.
Ej, weź, proszę, nie mów tak.
Acquire Harvard.
To mnie, to mnie, to mnie bardzo zabolało, stary, jak to powiedziałeś. Weź tak nie mów więcej, dobra?
No dobra. Stary, spójrz się tam. Widzisz to na minimapie? To jest Ancient City?
O, Ancient City chyba dodali w jeden dwadzieścia.
No to to musi być jakiś dungeon, musimy tam iść.
A nie wiem, stary, kiedy dodali Ancient City? Sprawdzam. When Ancient City. W dwudziestym trzecim roku, no to chyba w jeden dwadzieścia dziesięć.
Zobacz, dwa tysiące dziewiętnasty release date.
Kiedy wyszedł dwa tysiące dziewiętnasty? Dobra. dwa tysiące dziewiętnasty release date. Nie wiem.
Co nie wiesz?
Ja już nic nie wiem.
<laughs> To by na hełm tylko starczy. <laughs> Chodź do mnie, chodź, come, come to daddy.
Nie, bo... Poczekaj, no może te żelazo zbiorę, co?
O, kolejne żelazo, dobra, będzie dla mnie.
Żelazo, żelazo, żelazo.
Idę ci tam kolejne wrzucić.
Okej. Tylko potrzebuję dwa patyki.
Uuu, redstone. Dwa patyki, a ja nie mam.
A to, to stary, to po co ci te patyki dawałem? Co ty z nimi zrobiłeś?
No, nieważne. No, idealnie się zmieściły, no to.
Myśmy sobie dwa patyki daj.
No nie mam!
A to po co ci dawałem te dwadzieścia cztery patyki?
No myślałem, że idealnie się mieściły, to stwierdziłem, że to jest dobry pomysł, stary, ale chyba utknęły wszystkie. Wow, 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 Goatman! O jest! Goatman, Goatman.
O Jezus, ale się zesrałem, bo to nawet nie umie było. Ej stary, co ja mam teraz robić? Mam schodzić do góry czy na dół?
Goatman.
Tylko stary, co on robi w jaskini?
Nie wiem, on, on stary wszędzie jest, nie? Ja pierdykam. On tam jest na tobie, ten Goatman?
Nie widzę go.
A na minimapie zobacz.
A nie istnieje na minimapie.
Robić sobie buty, czy nie?
Jak ty jesteś?
A, no na minimapie.
No to nie, brat mi fake info dał, no. No ja jestem dead, no!
No co? A, bo ty już jesteś w jaskini.
No już jestem tutaj na tobie, stary, tylko chodź tu do mnie z tym, z latarką. A to, to ty jest.
Jezus, nie bij mnie!
Myślałem, że to ten. Stary, no, no to ty weź koali tego i to przepal. No latarkę zrób, no. Ty nie masz latarki, stary? No, latarkę postaw.
No, kraftowałem, nie?
Stary, no daj mi latarkę. Tylko otwórz mi tu. Nie mam pajkaksa.
To jest takie szalone. Masz swoje wszystkie itemy?
On tu jest, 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 tu jest.
Chodź, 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 błagam.
Ale nie zauważył mnie, on tu jest po prostu. Chodźmy stąd, chodźmy stąd, chodźmy stąd jak najdalej. Kopmy się tu i ty i tego.
Na górę mówisz?
Nie, kopmy się tu i po prostu zabuduj.
Ale gdzie ty jesteś?
Zabuduj, ja się sam zabudowuję.
Czekaj, czekaj, się indziej zbudowałem. Może stary po prostu wyjdziemy do góry, co? Czy nie? Masz kilo? Halo? Aha, aha, no dobra, no okej.